Projekt pod nazwą Toruńska Starówka – Ochrona i konserwacja dziedzictwa kulturowego UNESCO realizowany był w Grodzie Kopernika od dwa tysiące ósmego roku. Trwał przez pięć lat, a to, co dzięki niemu udało się uzyskać, robi wrażenie. Jego głównym celem była rewitalizacja zabytków na obszarze zespołu staromiejskiego. Programem zostało objętych dziewięć obiektów. Liderem projektu była gmina Toruń,
To był projekt skomplikowany, bo przecież realizowaliśmy go w partnerstwie siedmiu podmiotów na dziewięciu obiektach i to wszystkich bezcennych w zespole staromiejskim Torunia, a wartość projektu to prawie czterdzieści milionów złotych.
z czego z dotacji unijnych udało się pozyskać osiemnaście milionów. Dzięki tym środkom przeprowadzono między innymi konserwację dachu kościoła Świętego Jakuba i przywrócono do życia bardzo zniszczoną kamienicę mieszczańską przy ulicy Żeglarskiej na potrzeby Muzeum Diecezjalnego.
Projekt się przyczynił do tego, że przyczyniliśmy się czasowo szybciej, aby powstało Muzeum Diecezjalne, zostało po prostu zakończone i cała adaptacja, cała aranżacja wnętrza i teraz przystosowujemy to do wystaw.
Prace były skupione w tym projekcie głównie na tym, co jest najważniejsze, jeżeli chodzi o takie, tego typu obiekty, mianowicie o dach, bo to było głównym problemem, żeby mogły być później prace wykonywane w środku. Trzeba było uporządkować pierw to, co najistotniejsze, czyli zacząć od dachu i od więźby dachowej.
Z projektu skorzystało także Muzeum Okręgowe, a szczególnie Kamienica pod Gwiazdą, gdzie powstał orientalny ogród. Poza tym muzeum pozyskało nowoczesny system zabezpieczeń.
W naszym przypadku są to trzy obiekty. Jest to budynek, który jest bardzo istotnym z punktu widzenia zarządzania muzeum na Jakuba, gdzie znajduje się dział archeologii, gdzie znajdują się nasze magazyny archeologiczne i pracownie konserwatorskie, tudzież biblioteka. Kolejnym budynkiem jest znana wszystkim kamienica pod gwiazdą z fajnym, z fantastycznym ogrodem orientalnym. I kolejnym obiektem jest dom Kopernika.
W realizacji projektu partycypowało także Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego.
Starówka Toruńska jest jednym z najważniejszych obiektów nie tylko w skali kraju, ale również w, skraju, w skali europejskiej. W związku z tym projekt ten miał dla ministerstwa bardzo duże znaczenie. Dzięki temu właśnie miał możliwość uzyskania również tych pieniędzy europejskich, jak i pomocy ze strony ministerstwa.
Miejski konserwator zabytków zabiega teraz o kontynuację projektu ochrony i konserwacji dziedzictwa kulturowego.
Tym razem mamy apetyt i ambicje przeprowadzić pracę w osiemnastu obiektach, a szacowana wartość to sto piętnaście milionów złotych.
Specjalne statuetki trafiły do ministra kultury i dziedzictwa narodowego oraz biskupa diecezji toruńskiej. Pozostali uczestnicy projektu otrzymali wyróżnienia i dyplomy.